No najpierw trochę oswajamy złość, nie? Czyli właśnie próbuję pokazać pacjentom, że te jego emocje, te jego właśnie ta złość mówi o jego potrzebach. Ona nie jest właśnie o zniszczeniu tej relacji, tylko o tym, żeby on usłyszał tak naprawdę sam swoje potrzeby. I czasami jest tak, że jakby omawiamy to, tak, próbujemy też właśnie czuć to w ciele, nie? To zaraz też będę chciała ciebie troszkę popodpytać, ale że ja tu staram się właśnie tak pracować, że jak już możemy poczuć tą emocję, możemy poczuć tą złość, to że najpierw ją poczuć w ciele, że ona nie jest zagrażająca, nie? Że my możemy, jak ona się pojawia, że my możemy ją czuć, możemy ją kontenerować, możemy nad nią właśnie, nie wiem, panować, powiedzmy tak, czuć całym ciałem i słuchamy równocześnie treści, nie? Czyli ta złość chce powiedzieć, że nie wiem, brakowało mi twojej uwagi, tak? Albo potrzebowałam, żebyś do mnie zadzwonił, bo czekałam, nie wiem, w napięciu, tak? Cały weekend, a ty się nie odezwałeś, nie? I że kiedy nazywamy sobie treść tej złości, to nagle się okazuje, że ona nie jest właśnie niszcząca, tylko ona mówi właśnie o naszych potrzebach. Nie? I wtedy najczęściej się w ogóle pojawia smutek, nie? Że kiedy my się konfrontujemy z naszą złością, kontaktujemy się z naszą złością, nie? To się pojawia smutek, który też pokazuje, no znowu nasze potrzeby, które były niezaspokojone. Nie? I takimi czasami drobnymi kroczkami zaczynamy sobie też pokazywać, że właśnie złość nie jest agresją. Nie? Czasami to się śmieję, że ta pacjentka, która wczoraj taką eurekę doznała, to my pracowałyśmy 2 lata nad tym, nie? Żeby najpierw zdjąć wszystkie przekonania, że właśnie, że to nie jest o niszczeniu, że ona może mówić o swoich potrzebach, nie? Że ona, nie wiem, nie przekracza czyichś granic, a że może stawiać swoje granice, nie? Że możemy się rozmawiać, możemy się spotkać w tym, nie? Moja potrzeba i twoja potrzeba i że my możemy jakoś o tym rozmawiać, nie? Czyli takie trochę zmiana przekonań, które dana osoba ma w swojej głowie, <laughs> tak, że nie wolno, nie? Bo mam wrażenie, że my czasami boimy się, no bo rodzicom nie mogliśmy się przeciwstawić. Nie? Jako dzieci, no to cicho bądź, tak, jak to było, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, tak, albo dzieci ryby głosu nie mają. I my z takimi przekonaniami idziemy w życie dorosłe. Nie? Że ja ciągle, mimo to, że już jestem dorosłą kobietą, ciągle uważam, że ja nie mogę nic powiedzieć, nie? Moje zdanie się nie liczy. I trochę ja tak samo robię sobie, więc najpierw jest praca nad takimi przekonaniami, nie? Żebyśmy właśnie zobaczyli, co ja sobie <laughs> dzisiaj robię, nie? Jakie mam schematy, które wtedy mi pozwoliły przetrwać, no ale dzisiaj już są dla mnie niszczące. Więc to, a potem no, pracujemy to też z ciałem, nie? Żeby jakoś poczuć tą emocję, dopuścić ją w ogóle, że to jest możliwe, usłyszeć, co ona mówi i właśnie w ramach takiego poprawnego komunikatu, no mówić,